Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Ostatnio pojawiały się odcinki bardziej edukacyjne, były obligacje czy opcje, ale też był portfel. I pewnie część z widzów dla portfela jest tutaj właśnie na kanale, ale ci, którzy pamiętają początki kanału, pojawiały się też analizy. I te właśnie analizy czasami były przeplatane odcinkami o fire, o wolności finansowej czy o wcześniejszej emeryturze. Takiego odcinka dawno nie było i pomyślałem, że warto wrócić do korzeni. To też dla nowych widzów chciałbym wrócić do korzeni i troszeczkę porozmawiać o tym, jak to wygląda u mnie, jakie ogólne podejście do fire mam ja, dlaczego w ogóle powstał portfel i na sam koniec chciałbym podsumować trzy lata portfela publicznego i zobaczyć, jak idzie mi budowanie dochodu pasywnego, bo wokół niego na początku się mocno kręciliśmy. Na koniec dla zainteresowanych wspomnę też o społeczności Inwestopolis, którą tworzymy, ale to na samym końcu dla tych, którzy są zainteresowani, to też tam odsyłam i zachęcam do zostania. A przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka, skąd w ogóle pojawił się pomysł na ten odcinek? Ano z tego, że od pewnego czasu śledzę dosyć intensywnie Twittera. Zaobserwowałem sobie kilka profili i też część z tych profili to profile, które prowadzą osoby, które tą rentierkę już osiągnęły, czyli de facto tak naprawdę są już na tej wcześniejszej emeryturze i mogą korzystać z uroków życia w taki sposób, w jaki tylko chcą. Natomiast po drugiej stronie są osoby, które troszeczkę negatywnie, lekko mówiąc, podchodzą do tego tematu i troszeczkę z dozą krytycyzmu. Trochę to na zasadzie takiej, że sąsiad może mieć dobrze, ale nie lepiej niż ja i ja będę o to walczył, no bo jak to tak, drogi sąsiedzie, prawda? Trochę to działa na zasadzie takiej, jak w przypadku tego, gdzie kibice Messiego czy Ronaldo kłócą się, który zawodnik jest lepszy. Oczywiście są zwolennicy jednego, są zwolennicy drugiego, ale są też trzeci, którzy kompletnie mają to gdzieś i po prostu olewają temat. No i już naprawdę takim zapalnikiem była ostatnia dyskusja pod jednym z tweetów, który teraz możecie zobaczyć na ekranie. Generalnie w skrócie chodzi o to, za ile można osiągnąć wolność finansową, ile generalnie trzeba uzbierać, żeby tą wolność finansową uzyskać. I jasne, temat jest trudny i złożony i oczywiście można tutaj dywagować, że za pięćdziesiąt milionów złotych można taką wolność uzyskać, a za milion czy dwa już nie. W moim mniemaniu najlepszą odpowiedzią na to pytanie jest po prostu najlepsza odpowiedź, którą zawsze można uzyskać, czyli uwaga, to zależy. Bo tak naprawdę zależy to od wielu czynników i nie da się jasno zdefiniować wzoru czy algorytmu, który nam to wyznaczy. Oczywiście można przyjąć jakieś bazowe założenia, natomiast dla różnych osób te założenia mogą być indywidualne i przede wszystkim różne dla każdego. Każdy też ma inne podejście, jeżeli chodzi o wolność finansową. Dla jednych wyznacznikiem może być to, żeby rzeczywiście żyć w duchu fire i przejść na tą wcześniejszą emeryturę. Dla innych może to być po prostu zdobycie kapitału, który pozwoli rzucić pracę etatową, czy chociażby zrezygnować z działalności gospodarczej. A dla jeszcze innej osoby, która jest wychowana w etosie pracy, może to być po prostu dodatkowe wsparcie psychiczne, które zawsze pozwala w jakiś sposób się zabezpieczyć. Danych wejściowych może być naprawdę dużo i możemy przyjąć różne założenia, które nie do końca mogą być kwantyfikowalne, bo nie każdy musi potrzebować określonej kwoty pieniędzy po prostu, żeby zrezygnować całkowicie z pracy i korzystać z życia, które ten dochód pasywny i przepływy finansowe po prostu mu sponsorują. Ile osób? Tyle tak naprawdę opinii, bo każdy będzie miał sprecyzowane pod siebie cele i wymagania co do tego, kiedy osiągnie to fire. Nie powinniśmy skupiać się na tym, ile tak naprawdę zarabiamy i w zależności od tego wyznaczać sobie tej kwoty, tylko bardziej skupić się na wydatkach, które obecnie ponosimy i które chcielibyśmy ponosić, bo tak naprawdę o to chodzi. Chodzi po prostu o kwotę, którą chcielibyśmy dysponować. Jedni na przykład to minimum egzystencji zapewnią sobie kwotą X, ale innym na przykład ta egzystencja nie wystarczy. Ktoś może mieć na przykład droższe hobby, a ktoś na przykład tańsze. Ktoś może lubić podróżować po świecie, a ktoś może nie lubi podróżować po świecie, ale często lubi sobie wyjechać na weekend do hotelu czy nad morze. Więc tak naprawdę tych zmiennych może być tutaj dużo. Idąc jeszcze dalej, ktoś tak naprawdę z tego wypracowanego kapitału może nie odcinać kuponów, a chcieć po prostu go konsumować. Nie będzie żył z dochodów z tytułu dywidend i odsetek, tylko po prostu będzie konsumował to, co do tej pory zgromadził. I ja nigdy nie krytykowałem tego podejścia, bo to podejście też jest ok. Tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli ktoś się z tym dobrze czuje i taki ma po prostu plan na siebie. Więc tak podsumowując, tej kwoty nie da się wyznaczyć, chyba że wyznaczamy ją dla siebie, bo tak naprawdę znamy swoje potrzeby, swoje założenia i swoje cele, do których dążymy, ale nijak nie możemy przyrównywać się do kogoś innego, kto może chcieć prowadzić jakieś droższe życie. Ja na przykład nieraz mówiłem publicznie, że chciałbym żyć po prostu z dywidend i to jest mój główny cel. I teraz uwaga, możecie śmiać się w komentarzach bądź też nie, to jest moje założenie i jeżeli ja uważam, że ono jest dla mnie odpowiednie, to niekoniecznie musi być to odpowiednie założenie dla kogoś innego. Ktoś może się z tym po prostu nie zgadzać. Wystarczy, że powie, hej, przecież spółki mogą przestać płacić dywidendy, przecież może być jakiś krach i akurat te spółki, które masz w portfelu, cierpią na tym, że wszystkich pozamykali w domu. I okej, to jest moje ryzyko i ja się z tym ryzykiem po prostu zgadzam. To jest tylko i wyłącznie moja strategia. Ja podjąłem taką decyzję i mam zamiar ją realizować. Może kiedyś stwierdzę inaczej, może dojdę do wniosku, że ona nie jest poprawna.
A z drugiej strony ktoś może przyjść i powiedzieć, słuchaj, po co kupujesz te spółki dywidendowe, które są nieoptymalne podatkowo i tak dalej, i tak dalej, jeżeli mógłbyś postawić na rozwój spółek i kupować te spółki, które się najlepiej rozwijają, et cetera, et cetera. Więc tutaj ktoś może przyjść i skrytykować to, owszem. Natomiast chciałbym zaznaczyć, że każdy powinien szyć strategię na własne potrzeby. To każdy z nas, ja czy ty, wyznaczamy swoje cele, swoje założenia, mamy różną pozycję materialną, różne dochody, nawet mamy różną tolerancję ryzyka i dla niektórych kryptowaluty będą ok, a dla niektórych w ogóle nie będą akceptowalne ze względu na swoje wahania. Dla jeszcze innych nudne spółki dywidendowe, które przynoszą kilka procent dywidendy w skali roku, mogą być w ogóle nieatrakcyjne. I to jest clue. Każdy swoją strategię układa pod siebie. Dlaczego ja w ogóle zdecydowałem się na spółki dywidendowe? Dla tych, którzy jeszcze tego nie wiedzą, to ja na takich nudnych spółkach dywidendowych staram się koncentrować. Lubię po prostu pieniądze, które do mnie spływają. Rozumiem i akceptuję to, że dywidendy mogą być nieoptymalne podatkowo, ale ja po prostu lubię Excela i tabelki, w których widzę, że coś mi tam co miesiąc kapie. No i ten mój portfel dywidendowy, który tak naprawdę miał premierę w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a jak dzisiaj jeszcze wytłumaczę, to tak naprawdę zaczął się w październiku dwa tysiące dwudziestego. Miał na celu troszeczkę dokumentowanie tej mojej drogi i troszeczkę też motywowanie mnie do tego, żeby zostać na tym kursie, który obrałem, ale też nie unikać trudnych pytań, bo tak naprawdę są wtopy i tutaj nie ma co ukrywać, są lepsze i gorsze inwestycje. Ale na koniec dnia to ja muszę być zadowolony z tego, jak wygląda mój portfel i czy on realizuje to, co sobie założyłem. Ja zawsze sobie wyobrażałem, że ten portfel ma troszeczkę tak funkcjonować jak taki mój pracodawca, tak? Albo bardziej taki pracownik, bo to chyba będzie lepsze zobrazowanie, że mam pracownika, który na mnie pracuje i dzięki jego pracy ja czerpię z tego korzyści. Bo tak naprawdę gdzieś pod spodem, pod tymi moimi transakcjami, ja kupuję spółkę, w której coś tam cały czas się dzieje. Ta spółka zarabia i wypłaca mi dywidendy z tytułu tego, że jestem jej właścicielem. Idealnie można to przyrównać do kupna nieruchomości na wynajem. To troszeczkę inny poziom. Natomiast no, generalnie zasada działania jest ta sama. I na przykład ten ruch fire, czyli Financial Independence Retire Early, on zakłada jak najszybszą emeryturę. I ja można powiedzieć, że jestem osobą, która połowicznie praktykuje ten ruch fire. Bo do mnie na przykład bardziej przemawia ta finansowa niezależność. To, że po prostu dojdę do takiego momentu, w którym nie będę musiał się martwić tym, co się dzieje w mojej pracy, a może w ogóle będę mógł ją zostawić. Nie chciałbym po prostu mieć tego przysłowiowego noża na gardle, kiedy na przykład jakaś firma zbankrutuje, w której pracuję, albo coś się wydarzy, gdzie będzie redukcja etatów, albo w ogóle Coś pójdzie nie po mojej myśli, nie dogadam się z szefem i będę musiał po prostu opuścić stanowisko pracy. I ja właśnie koncentruję się, budując mój portfel inwestycyjny na tym, żeby zbudować go w taki sposób, że w każdym momencie będę niezależny od kogokolwiek, kto będzie musiał dyktować mi warunki. Z drugiej strony mamy tą wcześniejszą emeryturę, czyli retire early. I tutaj mogę się przyznać, że skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że nie jestem leniem, bo ja generalnie lubię się lenić. Natomiast też chciałbym w tym życiu dalej nie wyłączyć się całkowicie i, i rezygnować z pracy. Bardziej chodzi o przełączenie się z trybu takiego, że muszę pracować, na tryb taki, że pracuję kiedy chcę i jak chcę. Czysto hipotetycznie mogę dzisiaj realizować jakieś zlecenie, a w drodze do Żabki wieczorem mogę na przykład wykupić jakieś wakacje last minute, które będą wakacjami mojego życia. I teraz przechodząc na taką płaszczyznę już stricte finansową, jak ja w ogóle dążę do tego fire? No przede wszystkim oczywiście staram się inwestować jak najwięcej i to generalnie przyświeca mi każdego dnia. Ale taka nadrzędna zasada, która mi przyświeca, to to, że każda niewydana złotówka, dziesięć czy sto złotych, to kolejny klocek w tej układance, którą buduję. Jak raz uda mi się odmówić wymiany mojego starego telefonu na najnowszego iPhone'a, który kosztuje krocie, i tą kwotę przeznaczyć na zakup jakiejś spółki, to jest to krok w stronę finansowej niezależności mojej i mojej rodziny. Oczywiście nie wpadam tutaj w jakieś skrajności i nie jem najtańszych parówek z Biedronki czy chleba ze smalcem, ale staram się nie wydawać pieniędzy głupio. I tu chyba powiem coś, czego jeszcze nigdzie nie usłyszałem, nigdzie nie przeczytałem, bo tak naprawdę nawet jeżeli ktoś wyda te pieniądze, które zaoszczędził na jakąś spółkę dywidendową i cały czas jest pod kreską, to dalej ma jakąś formę aktywa. Mimo że na chwilę obecną cały czas ta spółka jest gdzieś tam, nie wiem, pięćdziesiąt procent na przykład na minusie, to dalej jest to ten kawałeczek spółki, którą sobie kupiliśmy, którą wybraliśmy i którą chcieliśmy mieć w portfelu. Dalej w jakiejś części jesteśmy jej akcjonariuszami i dalej możemy czerpać korzyści z tej spółki. I ja uważam takie głupio przepalone pieniądze dużo lepszą decyzją, aniżeli na przykład kupienie sobie czteropaku piwa na mecz naszej polskiej reprezentacji. Bo tak naprawdę w pierwszym przypadku dalej będziemy mieli tą spółkę, a w drugim przypadku jedyne co nam pozostanie to ból głowy na drugi dzień. I okej, czasami dobrze sobie wypić to piwo, najlepiej z kolegami czy z koleżankami, ale fajnie, jeżeli równolegle z tym przelewem na przykład wysokoprocentowym w sobotę wieczór na jakiejś imprezie idzie też przelew na konto maklerskie. I nawet jeżeli zdarzy nam się jakaś inwestycja, która po prostu nie wypali, no tak się zdarza, to dalej idziemy w kierunku budowania naszej niezależności finansowej. Dokładamy te klocki dosłownie tak, jakbyśmy budowali jakiś model z Lego.
Tam też chwytamy książeczkę i krok po kroku budujemy to, co ma wyjść na końcu finalnie. Swoją drogą szkoda, że Lego nie jest notowane na giełdzie. No ale zobaczymy, może kiedyś. Swoją drogą miałem ostatnio zabawną historię w sklepie ogrodniczym. Będąc razem z żoną przy kasie, pani zwróciła uwagę, że chyba coś tam nie grało. Rzuciła do mnie takie zdanie, że no pan to chyba by wolał być w motoryzacyjnym. No a ja najzwyczajniej w świecie byłem troszeczkę już zmęczony, bo było późno, więc generalnie moja żona odpowiedziała, że mąż to chyba jednak wolałby kupować akcje, bo sesja w Stanach się kończy. Moja żona jakoś super biegła w tych inwestycyjnych sprawach nie jest. Ale to, co tą historią chciałbym podkreślić, to to, że też wsparcie drugiej osoby jest bardzo ważne. Bo tak naprawdę często ten cel inwestycyjny, czy w ogóle całe życie planujemy razem, no bo już to całe życie spędzimy razem do końca, przynajmniej z założenia. Więc ta druga połówka albo jej wybór jest również szalenie istotny. Bo zawsze przyda się ktoś, kto w tych gorszych momentach przyjdzie i poklepie po ramieniu, da takiej otuchy. I też warto chyba sobie powiedzieć jasno, że pieniądze nie powinny być celem samym w sobie. Okej, niektórzy może chcą zostać milionerami i to jest po prostu cel sam w sobie. I ja to szanuję oczywiście. Natomiast dla mnie pieniądze są takim swoistym narzędziem do kupienia sobie czasu i każda ta złotówka, każde dziesięć czy sto złotych pozwala mi ten czas z przyszłości kupić. Bo nawet jeżeli z tych stu złotych spółka wypłaci mi pięć procent dywidendy, no to w sumie tak naprawdę to niby tylko pięć złotych i można to bagatelizować. I oczywiście można tutaj wrzucić teorię dużych liczb, które przeskalowane będą dawały więc większe kwoty. Natomiast tak filozoficznie patrząc, to ja tak naprawdę już nigdy na te pięć złotych, które ta spółka będzie mi wypłacała z założenia już do końca życia, nie będę musiał pracować. A więc tak naprawdę finalnie gdzieś tam na końcu jest meta. Meta, która pozwala nam twierdzić, że spełniliśmy się nie tylko zawodowo, ale też inwestycyjnie. I ja mam na przykład taką drabinkę celów, do których chciałbym dojść. Fajnie, jeżeli dojdę na sam szczyt. Mój portfel będzie mi generował bardzo dużo gotówki, której nawet nie będę w stanie skonsumować, oczywiście w jakiś racjonalny sposób, ale tym pierwszym poważnym szczeblem na tej drabinie jest po prostu moment, w którym będę mógł stwierdzić, że moje wydatki pokrywają mi moje inwestycje. I zawsze się powtarza, mierz wysoko, nawet jeżeli nie doskoczysz do końca, to i tak możesz być z siebie dumny. Ja też zawsze to troszeczkę do sportu porównuję, że nie zawsze trzeba być najlepszym, nie zawsze da się być najlepszym. Znowu jest wiele czynników, które decydują o dyspozycji dnia na zawodach, czy chociażby szczęściu w jakimś meczu. Dużo jest tych czynników, ale wystarczy być w tej czołówce, więc jeżeli dojdę na jeden z wyższych szczebli w mojej drabince, to będę naprawdę usatysfakcjonowany i szczęśliwy. Idąc dalej, to też troszeczkę zawarłem takiego clickbaitu może w tytule czy w miniaturce, natomiast to w żaden sposób nie jest clickbait. Zaraz mijają trzy lata, odkąd postanowiłem w ogóle zająć się nagrywaniem na YouTubie. Na te potrzeby założyłem portfel I K Z E, którego nie pokazywałem od początku i od daty tak naprawdę założenia, bo on był takim troszeczkę przetarciem szlaku pewnych produktów, pewnych mechanizmów, pewnych elementów edukacji, które chciałem najpierw sobie przyswoić. I dopiero gdzieś potem na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wystartowałem z kanałem. Ten portfel dużo później pokazałem, a tak naprawdę w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego wystartowałem z publicznym portfelem w Stanach Zjednoczonych. Później dodałem konto I K E, a na końcu konto I K Z E też gdzieś tam pokazałem. I generalnie ten dzisiejszy portfel, który pokazuję, składa się właśnie z mojego I K E, I K Z E czy też tego portfela w Stanach. Ja rzeczywiście zacząłem ten portfel amerykański budować na samym początku, nie pokazywałem polskiej części tego portfela. I tutaj od razu pozdrowienia do kolegi youtubera z kanału Zawód Inwestor. Jeżeli oglądasz, to pozdrawiam cię, a wiem, że czasami tutaj zaglądasz. Bo też oglądając jeden z ostatnich materiałów, tak troszeczkę mnie uderzyło w serce to, że ja tego rynku polskiego nie doceniam. A może lepszym słowem byłoby bagatelizuję. I tak, faktycznie to jest prawda, ja troszeczkę faworyzowałem na początku ten portfel amerykański, ale też w pewnym momencie stwierdziłem, że ten rynek polski będę rozwijał w tym portfelu i jednak to dobrodziejstwo w postaci giełdy papierów wartościowych będę doceniał, które mamy, bo naprawdę można powiedzieć cudze chwalicie, a swego nie znacie. I to w żadnym stopniu nie jest pivot w stronę rynku polskiego, broń Boże. Bardziej chodzi o to, na co zwrócił uwagę zawód inwestor, czyli tak jakby promowanie tego polskiego rynku w ogóle, żeby zainteresować się inwestowaniem, bo tak naprawdę mamy bardzo mało osób, które inwestują w ogóle. Polacy zakochani są w mieszkaniach, a rynki kapitałowe po prostu kuleją. I to szerzenie i krzewienie edukacji na temat rynków finansowych to zawsze była taka nadrzędna moja misja na tym kanale. Na dowód można powiedzieć, że w tym roku wykorzystałem limity I K E czy I K Z E, co w poprzednich latach mi się nie zdarzało. Do tego, jakkolwiek to zabrzmi, <laughs> namówiłem żonę, żeby założyła I K E i I K Z E i najprawdopodobniej i ona w tym roku te limity wykorzysta. A ja oczywiście za jej zgodą postaram pokazać się, jak wspólnie budujemy portfel. A przechodząc już do tematu odcinka dzisiejszego, czyli tych tytułowych ponad siedmiu tysięcy z tytułu dywidend, to tak, mniej więcej tyle płaci portfel publiczny po trzech latach jego funkcjonowania. I nie chciałbym się tu skupiać na wskaźnikach wypłaty czy jakichkolwiek innych wskaźnikach, tylko chciałbym ogólnie troszeczkę o tym powiedzieć. To jest taki checkpoint, czy to co robię, robię dobrze i czy to co robię jest rzeczywiście tym, co zakłada moja strategia. Mógłbym odpowiedzieć krótko i zwięźle i zakończyć ten odcinek, że tak, że tak rzeczywiście jest. Coś tam inwestuję, coś tam kupuję, jakieś pieniądze wpłacam Gdzieś jakieś dywidendy wpływają i wszystko jest fajnie. Natomiast chciałbym ten temat troszeczkę szerzej omówić. Po pierwsze, wszystkie akcje z tego portfela publicznego z G P W są kupowane na kontach I K E czy I K Z E, czyli tych, które generalnie mają korzyści podatkowe, co już na starcie pozwala mi uniknąć dziewiętnastoprocentowego podatku Belki. Naprawdę jest to duży game changer i dzięki temu, jeżeli tylko i wyłącznie spółki powtórzyłyby wypłatę dywidend z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to w przyszłym roku otrzymałbym blisko trzy tysiące złotych z tytułu dywidend. Od razu pewnie niektórzy zaczną krzyczeć: ej, P C C Rokita nie wypłaci tyle w przyszłym roku. Okej, jasne, ale z pewną dozą pewności mogę powiedzieć, że na przykład Atende, które mi dywidendy nie wypłaciło w tym roku, w przyszłym już prawdopodobnie wypłacić ją może. Mamy boom na rynku nieruchomości. Jak wiemy, Echo Development wypłaciło tylko zaliczkę za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a nie wypłaciło tej dywidendy finalnej, do której często inwestorzy byli po prostu przyzwyczajeni. Część ze spółek pewnie obniży swoje dywidendy, ale z drugiej strony wiele z tych spółek naprawdę może dywidendę podwyższyć. Ambra, Dom Development, Mobruk, Orlen, P Z U. Naprawdę jest kilka tych spółek, w przypadku których rzeczywiście można myśleć o podwyżce dywidendy w przyszłym roku. Dokładając do tego dopłaty, no to najprawdopodobniej spodziewam się, że minimum tyle w przyszłym roku dywidend otrzymam. I dokładnie taka sama sytuacja będzie w portfelu spółek amerykańskich, tylko tam będzie troszeczkę inaczej, jeżeli chodzi o wypłaty. Tam mam spółki, które kwartalnie tą dywidendę podwyższają, więc tam jest troszeczkę łatwiej. Ale wracając do I K E i I K Z E, to mam jeszcze też spółkę British American Tobacco, która wypłaca dywidendę kwartalnie i również rosnącą. Zakładając, że spółka nie podwyższy na przestrzeni roku dywidendy, którą wypłaca, i zakładając, że kurs funta brytyjskiego będzie na tym samym poziomie, to spółka wypłaci mi blisko czterysta sześćdziesiąt złotych. Łącznie będzie to już ponad trzy tysiące czterysta złotych. No i trzeci rynek, czyli rynek amerykański, to już rynek, na którym się skupiałem przez ostatnie dwa lata i miałem cele, które starałem się realizować. I finalnie przez te nieco ponad dwa lata udało się zakupić tyle spółek, że wypłacają mi ponad tysiąc dolarów dywidendy rocznie. Oczywiście trzeba tutaj odliczyć podatek u źródła, który wyniesie piętnaście procent w przypadku większości z tych spółek i sumarycznie wyjdzie to ponad dziewięćset dolarów, a przy obecnym kursie dolara będzie to blisko cztery tysiące złotych. Sumarycznie będzie to kwota ponad siedem tysięcy czterysta złotych rocznego przychodu z tytułu dywidend. Oczywiście trzeba tutaj odliczyć dziewiętnaście procent, a nie piętnaście procent w przypadku rynku amerykańskiego, ale ja zawsze traktuję to jako nie podatek, tylko po prostu moja jakaś tam opłata w przypadku rozliczenia rocznego. Więc tyle w portfelu publicznym udało mi się wpłacić środków, które tak naprawdę kupiły mi czasu za siedem tysięcy czterysta złotych rocznie. Zakładając, że jeżeli ktoś tyle zarabia, no to tak naprawdę jest to dla niego trzynastka, na którą sam sobie zapracował. I mimo że nasz rynek rodzimy jeszcze nie jest tak dojrzały jak amerykański i nie wypłaca kwartalnie dywidend i coraz wyższych z roku na rok, no to można założyć z dużą dozą prawdopodobieństwa, że w okolicach tych siedmiu tysięcy już będziemy dostawali naprawdę, naprawdę przez bardzo długi okres, najlepiej do końca życia. Ja też bardzo dużo mówiłem o tym, że taki portfel chciałbym kiedyś docelowo przekazać moim córkom. Może nie dokładnie w takiej postaci, bo pewnie wielu spółek się pozbędę, wiele spółek kupię, a może w ogóle przejdę na inwestowanie w E T F-y dywidendowe, ale chciałbym zbudować taki portfel, który będzie właśnie wypłacał jakieś środki i z tych środków już moje córki będą miały zapewniony jakiś byt. Brzmi to może troszeczkę po amerykańsku i na polskim rynku jeszcze nie jesteśmy dojrzali, o czym chociażby świadczą takie przepychanki na Twitterze, o których mówiłem na początku odcinka. Natomiast mi to podejście się bardzo podoba. Ta koncepcja tak naprawdę utkwiła mi na tyle w głowie, że ja finansując swoje życie z odsetek i dywidend, gdzieś tam w pewnym momencie po prostu przekażę taki portfel moim dzieciom. Koniecznie daj znać, co ty sądzisz o takim podejściu dywidendowym. Ja jestem bardzo ciekawy i chętny do dyskusji. Jeżeli do tego momentu dobrnąłeś, to poproszę cię o komentarz portfel. Będę bardzo wdzięczny za takie komentarze i też zostawianie łapek w górę, czy chociażby subskrypcję kanału, bo to bardzo motywuje i pozwala dotrzeć do większego grona odbiorców. No i cóż, chętnie podyskutuję na temat tego, jakie ty masz podejście do swojego portfela inwestycyjnego, a też na pewno z ciekawością spojrzę na inne podejścia i inne punkty widzenia, jeżeli chodzi o budowanie portfela. Obiecałem też kilka słów na temat społeczności Inwestopolis i z racji tego, że szanuję wasz czas, to nie chciałbym mówić za długo, ale generalnie stworzyliśmy społeczność razem z Bartkiem z kanału Bartek Szyma, czy z Piotrkiem z kanału Moje I K E, a także z Bartoszem Śmigielskim, którego możecie kojarzyć z Twittera. Uruchomiliśmy forum. Na tym forum jest naprawdę już dużo treści, jest kilkadziesiąt analiz spółek z G P W, kilkadziesiąt analiz spółek z Stanów Zjednoczonych, są też jakieś pojedyncze analizy z innych rynków. Jest też dużo innych ciekawych tematów, ale przede wszystkim toczy się tam dyskusja innych inwestorów, doświadczonych, mniej doświadczonych, ale jednak, no i jak to się mówi, co dwie głowy to nie jedna, a w tym przypadku co kilkadziesiąt, a mam nadzieję, że co kilkaset głów to nie jedna. I dzięki tej społeczności chcielibyśmy się właśnie wymieniać takimi spostrzeżeniami, jakimiś dyskusjami na temat rynków kapitałowych, pomysłów inwestycyjnych, a może nawet portfeli. Na przykład Piotrek z mojej I K E prowadzi tam live tak naprawdę swój portfel inwestycyjny, który pokazuje na kanale z pewnym przesunięciem, a Łukasz, który jest zakochany w E T F-ach, naprawdę prowadzi portfel taki zdywersyfikowany, globalny, złożony właśnie z E T F-ów. Naprawdę każdy znajdzie tam coś dla siebie, jeżeli tylko czegoś szuka. Dodatkowo każdy z Was będzie tą społeczność budował. Macie możliwość wypowiedzenia się, macie możliwość zapytania, a nawet uzyskania jakichś informacji, których my de facto nie jesteśmy w stanie publikować w jakimś takim szerokim gronie dla wszystkich na bieżąco. Jeżeli jesteście zainteresowani jakimiś przykładowymi analizami, czy chociażby przykładowymi dyskusjami, które się toczą, to link zostawiam w opisie do tego filmu. No i zdecydowanie, jeżeli jesteś początkującym, średnio zaawansowanym inwestorem i szukasz ekspozycji na rynki globalne, przede wszystkim na rynek amerykański, ale też na G P W, jeżeli ciężko szuka Ci się informacji w internecie czy na facebookowych grupach, albo lubisz mieć wszystko w jednym miejscu, to zdecydowanie Inwestopolis jest miejscem, którym powinieneś się zainteresować, a ja wszystkie linki zostawiam w opisie, żebyście mogli się zapoznać. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy, tam też będziemy odpowiadali na te pytania. A jeżeli już chodzi o dostęp do tego forum, to do końca września taki dostęp można nabyć w cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I uwaga, to nie jest żaden skok na kasę, to jest roczna subskrypcja, która uprawnia tak naprawdę do wszystkiego w obrębie tego forum, do czerpania od nas naszej wiedzy, często naszych analiz, bo te będą na pewno często się pojawiać. A same środki tak naprawdę będziemy przeznaczali na utrzymanie tego forum, bo forum naprawdę ma bardzo dużo możliwości i jest no, bardzo przyjazne, nie ma co ukrywać takiego forum. Nie ma chyba żaden inwestycyjny portal w Polsce i tutaj jestem prawie pewien, bo znam ich bardzo dużo. Oczywiście nie ma tam tak wysublimowanych osób jak na forum Bankiera, ale zdecydowanie jest się czym zainteresować i jeżeli tylko jesteś zainteresowany, to zapraszamy. Do końca września taki dostęp można nabyć w cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i już taniej nie będzie. Więc naprawdę warto rozważyć, czy iść dwa razy na kebaba i piwo, czy lepiej kupić sobie coś, co naprawdę może dać jakąś wartość dodaną do waszej edukacji finansowej. Jeżeli dobrnąłeś do tego momentu, to jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Dzięki serdeczne. Zachęcam do aktywności pod tym filmem i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!